Dzień dobry ze Śląska. Jestem w Bytomiu u naszego klienta, jednego z diamentowych laureatów rzetelności płatniczej TSL Silesia. Dzień dobry bardzo.
Dzień dobry.
Firma powstała w 2003 roku i dziś posiada mocno ugruntowaną pozycję na rynku usług spedycyjnych i celnych w kraju, ale też za granicą. Przez ponad 20 lat aktywnej działalności wypracowaliście sobie opinię stałego, pewnego i rzetelnego partnera w biznesie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Dario, chciałabym Pani zaproponować wycieczkę, ale taką wycieczkę w czasie, swoisty powrót do przeszłości. Jest rok 2003. Grupa przyjaciół lubująca się w branży logistycznej postanawia połączyć swoją pasję, wiedzę i doświadczenia i tworzy firmę spedycyjną. Ja wiem, że Pani wtedy jeszcze nie było w organizacji, ale czy wie Pani, jak zarząd wspomina tamte czasy?
Bardzo żałuję, że to nie jest czas, do którego mogę się osobiście własnymi wspomnieniami cofnąć. Natomiast faktycznie zarząd jest w dalszym ciągu w podobnym składzie jak w tamtych pierwszych dniach funkcjonowania spółki, bo nasi założyciele z 2003 roku również dzisiaj są członkami zarządu w naszej firmie, więc jak najbardziej czerpiemy z ich wspomnień i mamy okazję usłyszeć od nich, jak to od samego początku wyglądało. I na pewno jak w każdej spółce przez 20 lat można powiedzieć, że było i bardzo dobrze, i średnio. <laughs> Natomiast zawsze staraliśmy się odpowiadać na potrzeby klientów i to był taki jakiś sposób nasz wewnętrzny na to, żeby dobrze sobie radzić, tak? Że zawsze podążaliśmy za tym, co klienci wskazywali jako potrzebne. Między innymi poprzez otwieranie swoich oddziałów, bo zaczynaliśmy jako spółka z tutaj centralą w Bytomiu oraz z centralą Agencji Celnej w Sławkowie, bo tam był największy jakby target naszych klientów. Natomiast stopniowo z rozwojem naszych klientów otwieraliśmy kolejne oddziały. No i chociażby nasz klient, jeden ze strategicznych, rozpoczął dostawy transportem morskim i w ten sposób otwarły się nasze chociażby nawet oddziały morskie. Więc przez te 20 lat rozwinęliśmy się, myślę, bardzo znacząco. Myślę, że razem z naszymi klientami właśnie. I cały czas możemy też czerpać z tego doświadczenia naszego obecnego zarządu, więc no to są osoby, które z branżą od początku miały bardzo wiele wspólnego, bardzo ogromną wiedzę, jeszcze poszerzaną przez te 20 lat. No i my też korzystamy jako nowe pokolenie firmy, korzystamy z ich doświadczenia na co dzień.
Tak sobie myślę, że tak naprawdę otwartość wasza, tego nowego pokolenia w połączeniu z tym doświadczeniem, z tą ogromną wiedzą, no to tworzy swoisty tandem i czerpiecie jakby nawzajem z siebie i no myślę, że to jakby tutaj jest jakby klucz do sukcesu. Pani Dario, dzisiaj jesteście już ponad 20 lat na rynku. Kierunki działalności TSL Silesia to przede wszystkim, tak jak już powiedziałyśmy, obsługa spedycyjna i organizacja przewozów w skomplikowanych schematach logistycznych, czyli łączycie, scalacie, integrujecie różne przewozy kolejowe, samochodowe, intermodalne.
Dokładnie.
Wspomniała też Pani o frachcie morskim.
Tak, również zdarza nam się realizować transporty morskie.
I to jest Wasz wyróżnik.
Naszym wyróżnikiem jest pewna uniwersalność. W oparciu o to, jakie informacje z rynku do nas spływają i który fragment rynku logistycznego, czyli dość jednak szerokiego, pojemnego rynku, jest na dzień dzisiejszy najbardziej potrzebny, oczekiwany i też, nie ukrywajmy, najlepiej prosperujący.
Oczekiwany.
Tam odwracamy nasze głowy, tam staramy się, tak, tam się staramy fokusować.
Fokus.
Oczywiście też umożliwia nam to czerpanie z kilku źródeł i stanie na kilku nogach, jak to się mówi, więc w każdym momencie, gdzie na niektórych branżach, na niektórych tych aspektach logistycznych gorzej się troszeczkę dzieje, to my wtedy mamy tą swobodę, ponieważ no, jesteśmy tak zwaną spedycją czystą, czyli nie jesteśmy spedycją, która posiada swoją flotę, nie mamy też mocno rozbudowanej infrastruktury przeładunkowej, natomiast to też umożliwia nam szybką, elastyczną reakcję na to, co się dzieje na rynku, bo to tak naprawdę te kadry, które posiadamy, one swoim doszkoleniem się, swoją właśnie tą elastycznością mogą nam zapewnić to, że możemy się lekko przekierować w danym momencie tam, gdzie jest nam bezpieczniej też i korzystniej.
To wy wtedy. I reakcję. Czyli takie strategiczne działanie.
Tak jest.
Jest jeszcze druga, chyba równoprawna działalność, obsługa celna towarów.
Dokładnie. Ona jest równoprawna, ale ja bym też ją nazwała komplementarną, ponieważ to też zauważamy u naszych klientów, że bardzo sobie to cenią, że każdy aspekt transportowy czy przeładunkowy, czyli ten taki około logistyczny, około spedycyjny, którym my się zajmujemy, nigdy nie jest w wyłączeniu od tej obsługi celnej. No jednak transport międzynarodowy, w ogóle handel międzynarodowy w przeważającej ilości jest związany z obsługą celną, bo jednak Europa już produkuje coraz mniej, jednak coraz więcej tematów importujemy.
I to jest ten element, w którym nasi klienci poszukują też wsparcia. Zaznajomieni są na rynku nasi klienci z organizacją transportu. O tyle odprawa celna jest na tyle skomplikowanym tematem, zmiennym również tematem, że ta nasza wiedza jest bardzo dużą wartością dodaną do tych czynności transportowych, spedycyjnych, które robimy.
Z odprawą celną. Jeżeli chodzi o agencję celną w Sławkowie, o której Pani wspomniała, tam macie własny punkt przeładunkowy, magazyn czasowego składowania, no ale są też agencje celne zlokalizowane przy wschodniej granicy oraz w rejonie nadbałtyckim. Dosyć szeroki zakres, ale planujecie jakiś dalszy rozwój terytorialny?
Znaczy na dzień dzisiejszy, z uwagi na to, że nasza agencja się wyspecjalizowała w takim zdalnej też obsłudze w dużym stopniu wszystkich zgłoszeń celnych, już nie do końca
Nie ma potrzeby chyba.
jesteśmy zobowiązani do otwierania tych oddziałów w każdym jednym punkcie. Jesteśmy strategicznie tam, gdzie się najwięcej dzieje, czyli tam, gdzie wszystkie potoki towarowe wpływają bądź wypływają z naszego kraju czy z Unii. Jeżeli taka potrzeba będzie, jeżeli zobaczymy, że gdzieś się dzieje intensywniej, z pewnością nie zawahamy się, żeby tam też ten oddział otworzyć, ale już mamy bardzo duże doświadczenie w działalności celnej, która nie zobowiązywała nas do bycia fizycznego, a jednak całkiem sprawnie odbyła się za pomocą naszej zdalnej obsługi, więc to też jest jakaś tam może nasza mocna strona, że możemy zdalnie wiele rzeczy zrobić.
Tak myślę, że w dobie dzisiejszych czasów ta zdalność już coraz bardziej, że tak powiem, funkcjonuje w każdym rejonie, w każdej branży i faktycznie totalnie nie ma takiej potrzeby.
Tak. No i że tak jeszcze dopowiem, ta zdalność jest kluczowa ze względu na też efektywność kosztową. Branża nie jest łatwa, branża jest mocno konkurencyjna, więc
Oczywiście. Dywersyfikacja kosztów zwyczajnie.
dokładnie, otwieranie jednak oddziałów, utrzymywanie całodobowych oddziałów też kadrowo, bo nie ukrywajmy, że odprawy celne to są też elementy, które należy robić całodobowo, bo świat się nie zatrzymuje.
Nie od 8 do 16.
Dokładnie, świat się po 16 nie zatrzymuje, więc utrzymywanie tych kadr całodobowo jest też kosztowne w nowych miejscach, tak?
<laughs> Tak. Jasne. Pani Dario, sektor transportowo-spedycyjno-logistyczny odgrywa bardzo dużą rolę w gospodarce polskiej. I nasze dane, dane Krajowego Rejestru Długów, trochę jawią niepokojący obraz tej branży. Zadłużenie przekracza już teraz 1,5 miliarda złotych, a sami przewoźnicy mają problem w odzyskaniu jakby należności od nierzetelnych kontrahentów i te kwoty dochodzą już do prawie 200 milionów złotych.
I teraz ja mam takie pytanie, jakie narzędzia finansowe Wy stosujecie, aby tą płynność finansową utrzymać przy tak dużej skali działalności?
No przede wszystkim jest kwestia tej wstępnej weryfikacji kontrahenta przed rozpoczęciem w ogóle działalności. I tutaj z pomocą na pewno przychodzą zarówno Krajowy Rejestr Dłużników, jak i wszystkiego rodzaju wywiadownie, więc takiego potencjalnego klienta wstępnie weryfikujemy, w oparciu o to sprawdzamy i podejmujemy decyzję, na bazie jakich terminów płatności z danym kontrahentem działać. No a później już bieżąca kontrola, czyli w momencie jak tylko dany klient wpada na listę zadłużeń, no to podejmujemy działania od razu, tak, żeby też te zadłużenia się nie nawarstwiały, żeby nie przekraczały jakiegoś ilości dni przez nas wewnętrznie zdecydowanej jako nieakceptowalna. Więc myślę, że działamy w każdej możliwej sferze, która jest możliwa, tak.
Książkowo.
<laughs> Tak, mam nadzieję, że tak.
<laughs>
<laughs>
Czyli proces jakby zaopiekowany w pełni, tak? Najpierw ta weryfikacja potencjalnego partnera biznesowego, czy w ogóle wchodzić we współpracę, a jeżeli wchodzić, to na jakich warunkach, czy płatność taka, czy skrócona, czy wręcz przedpłata, a później jakby stałe monitorowanie tych kontrahentów, no bo jak wiemy, no nie tylko w branży TSL, jakby sytuacja danego partnera może zmienić się jak w kalejdoskopie.
Dokładnie.
I Państwo tutaj już jakby w trosce jakby o swój biznes i też swoich partnerów innych biznesowych jakby weryfikujecie. Wspomniałyśmy już tutaj o kosztach zatrudnienia. Do tego chciałam nawiązać. Dane GUS-u ze stycznia 2025 informują, że największe bariery w prowadzeniu działalności w branży TSL są to właśnie wspomniane koszty zatrudnienia i to jakby potwierdza aż 65% oraz niepewność ogólnej sytuacji gospodarczej prawie 54%. Czy Wy w TSL Silesia macie podobne bolączki, czy jeszcze może jakieś inne?
Myślę, że tutaj akurat nie będę specjalnie różna od respondentów tego pytania. Absolutnie tak, te koszty kadr i koszty związane z szeroko pojętym zatrudnieniem, one są kluczowe. W przypadku takiej firmy jak nasza, czyli tak jak powiedziałam, która bazuje przede wszystkim na usługodawstwie, to jest ogromny udział w budżecie firmy, który musimy zakładać na bieżąco. Oczywiście zatrudnianie nowych pracowników, bo też takie potrzeby są, jeżeli firma się rozwija, to automatycznie musi też zwiększać zasób swoich pracowników. Zatrudnianie osób na stanowiskach specjalistów już też wymaga, no bo jest po pierwsze trudne, a po drugie wymaga także dokładnie, dokładnie.
Wysokiej klasy specjalista, prawda, żeby pozyskać z rynku.
On też swoją cenę na rynku ma, jak to się mówi.
My oczywiście idziemy coraz częściej w kierunku wewnętrznych szkoleń. To znaczy czasami wolimy jednak zatrudnić osobę o troszeczkę mniejszych kompetencjach, o predyspozycjach bardziej charakteru niż wiedzy i uzupełnić tą wiedzę naszymi zasobami. Jesteśmy też częściowo firmą szkoleniową, więc z zakresu czy tematyki spedycyjnej, czy tematyki celnej możemy bardzo duży wsad ten merytoryczny nowemu pracownikowi zapewnić, więc to jest też gdzieś tam jakaś nasza metoda na balansowanie tych kosztów wynagrodzeń, no ale nie zmienia to faktu, że one są, tak jak powiedziałam, kluczowe w całym naszym budżecie i w całym utrzymaniu naszej spółki. I dodałabym do tego jeszcze oczywiście koszty energii, które też mocno oddziałowują na firmę, no i są powiązane bezpośrednio z zatrudnieniem.
Wspomniała Pani jeszcze o tym akcencie edukacyjno-merytorycznym. Rozumiem, że to też jest spory kaliber, że tak powiem kolokwialnie, i jak tutaj ta aktywność wasza wygląda? Jak szeroko działacie w tym zakresie?
Mamy siostrzaną spółkę, której w ogóle core biznesem jest prowadzenie działalności szkoleniowej. Współpracujemy z wieloma organizacjami też, które dofinansowywują szkolenia zarówno dla przedsiębiorców, no przede wszystkim dla przedsiębiorców, ale też dla osób prywatnych. Więc jest to mocna część naszej branży. Jest to też sposób odpowiedzi na potrzeby rynku, ponieważ mamy wiele firm handlowych, które z nami współpracują, ale które czują u siebie, że pływają z niektórymi tematami. Z jednej strony TSL jest, ta spółka spedycyjna jest wsparciem przy bieżących działaniach, ale też jeżeli ktoś czuje, że potrzebuje rozwinąć się, dokładnie, żeby nie musieć za każdym razem za telefon chwytać i do TSL-u z pytaniami dzwonić, to właśnie nasza spółka siostrzana też się zajmuje właśnie tymi takimi szkoleniowo-doradczymi tematami.
Merytorycznego jakiegoś takiego podciągnięcia. Po raz kolejny w naszej rozmowie pojawia się kwestia słuchania rynku, prawda? I takie mam poczucie, że faktycznie od samego początku, od 2003 roku, to jest waszym swoistym jakby wyróżnikiem, że jakby nie błądzicie, nie szukacie jakby aktywności w różnych jakby dziedzinach, ale po prostu słuchacie bardzo skrupulatnie tego, czego rynek potrzebuje i tutaj jakby odpowiadacie
Powiem szczerze, nie wyobrażam sobie inaczej. Jednak na dzień dzisiejszy stworzyć całkowicie nikomu nieznaną usługę, po pierwsze jest ogromnie kosztowne, wymaga ogromnego zasobu ludzkiego.
i szalone <laughs> chyba wręcz.
Jest szalone, pewnie w postaci jakiegoś crowdfundingu można by to było zrobić, ale to nie jest do końca nasz kierunek. My się poruszamy dobrze tam, gdzie się znamy, na tych obszarach, na których się znamy i po prostu staramy się z tych obszarów wyłuskiwać kolejne takie złote kamyczki, które możemy przekuć w naszą kolejną jakąś usługę, czy kolejny element, który klientowi się przyda.
Super.
Pani Dario, czy prowadząc firmę, dzisiaj dużą firmę w Polsce, łatwo jest utrzymać tą rzetelność, tym bardziej rzetelność płatniczą w branży TSL, która już, jak powiedziałyśmy, do najłatwiejszych nie należy?
No, najłatwiejszy to nie jest. Tak jak zresztą powiedziałyśmy, no, branża cierpi w dużym stopniu z powodu czy to nierzetelności płatniczej, czy to po prostu mam wrażenie, że niejednokrotnie braku umiejętności kalkulacji realnych kosztów czy realnych zdolności finansowej pewnych przedsiębiorstw, bo my też obserwujemy to zarówno z perspektywy naszych klientów, którzy są zobowiązani wobec nas, ale również w postaci przewoźników czy podwykonawców dla nas. Też widzimy dużą zmienność, dużą skalę upadłości, która się dzieje na rynku, więc jest niesamowicie trudne prowadzić długodystansową działalność, długoterminową działalność.
I efektywną do tego wszystkiego.
Efektywną, tak, w jakimś stopniu zapewniającą klientowi stabilizację i właśnie pewność tej realizacji usług w momencie, jeżeli rynek jest tak zmienny i jest tak ryzykowny po prostu, więc no, stawiamy bardzo dużo, na wysokim miejscu tą weryfikację.
Pani Dario, nasze badania pokazują, że aż 96% respondentów firm, bo badaliśmy firmy, wybiera do współpracy firmę, która ma certyfikat rzetelności płatniczej, tak jak Wy. Państwo uczestniczycie w programie od 2008 roku. Ba, jesteście naszym, tak jak powiedziałam na początku, diamentowym laureatem. I w jaki sposób Wy najczęściej korzystacie z narzędzi, które są do dyspozycji?
W jaki sposób korzystamy? Najczęściej jest to podstawowy argument przy różnego rodzaju przetargach, więc w momencie, w którym konkurujemy z innymi firmami na rynku, jest to niezaprzeczalną naszą zaletą i możemy tym się wylegitymować, że tak powiem, przed potencjalnym również dużym kontrahentem, bo to przede wszystkim ci duzi kontrahenci weryfikują właśnie tego typu rzetelność. I to daje nam faktycznie przewagę konkurencyjną, bo jesteśmy automatycznie traktowani jako faktycznie podmiot, który nie zniknie, który jest taki ugruntowany, ma ten fundament faktycznie założony na stabilizacji finansowej. Więc to jest absolutnie nasza duża zaleta.
Rozumiem. Pani Dario, gdyby mogła Pani wprowadzić jedną zmianę w przepisach transportowych albo ogólnie w funkcjonowaniu branży TSL, to co by to było?
No już żeśmy wcześniej przed naszym wywiadem rozmawiały na ten temat, że może powiem taką opinię niekoniecznie popularną, ale gdzieś tam z rynku coraz częściej wybrzmiewającą.
Tak.
Nie do końca jestem zwolennikiem giełd transportowych. Są one przydatne jako wtórne narzędzie wsparcia dla działalności spedycyjnej, natomiast giełdy te mocno zaburzyły w mojej opinii rynek transportu samochodowego przede wszystkim, bo wiadomo, że giełdy przede wszystkim mają związek z transportem samochodowym, jednak pod kątem rzetelności kontrahentów, o której już wspomniałyśmy, pod kątem nawiązywania długoterminowych relacji też, czy to z przewoźnikami, czy to klientami, uważam, że giełdy zaburzyły nasze funkcjonowanie jako spedycji. Przestała ta spedycja być faktycznie wiarygodną, długoterminową usługą, a zaczęła się bardzo, bardzo spotową i troszeczkę chyba na tym cierpimy. Więc jeżeli miałabym coś zmienić, to taką świadomość na rynku, że giełda nie jest podstawowym narzędziem.
Żeby nie była wyznacznikiem, prawda?
Żeby nie była wyznacznikiem. W dobie kupowania, sprzedawania przedsiębiorstw spedycyjnych, które były w upadłości i nagle ktoś je sprzedaje, albo były w dobrej kondycji i ktoś je sprzedaje, czyli realnie właściciel i intencje właściciela tej spółki mogą się z dnia na dzień zmienić, to ta działalność na giełdzie, kiedy po prostu bierzemy losowego najtańszego, no przestaje być taka wiarygodna, tak? My też już powoli od wielu lat zasadniczo odchodzimy od tych giełd transportowych na rzecz budowania relacji z przewoźnikami.
Pani Dario, bardzo dziękuję za super ciekawą rozmowę, merytoryczną przede wszystkim. No i mam nadzieję, że niebawem już spotkamy się na kolejnej, 15. Okrągłej gali Rzetelna Firma.
Jak tylko przyjdzie informacja, kiedy to jest, z pewnością będziemy uczestniczyli. Jak co roku jest to dla nas bardzo ważne, żeby być w tym gronie rzetelnych firm. I do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję bardzo.